Daleko za mgłą,
tam gdzie mieści się rząd.
Tak jest, tam Tereska też tkwi i premier pisze list. Tego listu wszystkie treści nawet plama nie pomieści. I powstała ta piosenka, której refren brzmi.
Straszne się jaja działy w UOP-ie,
gdy Cweter był na urlopie.
Straszne się jaja działy w UOP-ie, gdy Cweter był na urlopie. Oto jaja.
Szef UOP-u, pułkownik Nowek, papiery na Alka miał gotowe. Wynikało z nich niezbicie, że Olek szpiegował życie. Nie interesowało UOP-u wcale, kto naprawdę to był Alek. Olek i Bolek mieli mieć przejegrane, żeby przegrali z Marianem.
I
straszne się jaja
działy w UOP-ie, gdy Cweter był na urlopie. Straszne się jaja działy w urlopie, gdy Cweter był na urlopie. Dalej.
Kiedy w ostatniej chwili z UOP-u papery dostarczyli, to wyszło, że Olek i Alek szpiegami nie byli wcale. Ale jak już jaja w UOP-ie były duże, to z urlopu Cwetra odwołał Buzek. Cweter mówił, że papiery mieli, tylko że o nich nie wiedzieli. No
straszne się jaja działy w UOP-ie, gdy Cweter był na urlopie. Straszne się jaja działy w UOP-ie, gdy Cweter był na urlopie.
Ale jak już były papery w kancelarii, to zaraz do sądu wysłali. Bo jak tylko coś znajdują, to zaraz przeczytują.
Straszne.
Straszne. Potem lakują, podłączają do prądu i przesyłają do sądu. Straszne się jaja
działy w UOP-ie, gdy Cweter był na urlopie.
Z przepisów UOP-u wynika, że nie można do rzecznika publicznego interesu wysłać papiery bez podpisu, bo jak rzecznik przeczyta, no może się o coś zapytać. A kto udzieli odpowiedzi, jak Cweter na urlopie siedzi? No nie, straszne się jaja działy w UOP-ie, gdy Cweter był na urlopie. Straszne się jaja działy w UOP-ie, gdy Cweter był na urlopie. Prezydent pisze list do premiera, premier zarzuty odpiera. Nie te postawione przez prezydenta, tylko te, które zapamiętał. Prezydent nieusatysfakcjonowany czuje się przez premiera olany, że pan premier i Nowek w piasek chowają głowę.
Straszne,
straszne się jaja gdy Cweter był na urlopie.
działy w UOP-ie,
Straszne się jaja działy
w UOP-ie, gdy Cweter był na urlopie.
Coś tam się gada na górze o wojnie, a póki co Cweter śpi spokojnie, bo jakby była wojna na górze, to i tak polegnie Buzek. Bo straszne się jaja działy w UOP-ie, gdy Cweter był na urlopie.
Oj, Straszne się jaja działy w UOP-ie, gdy Cweter był na urlopie.
Ole!